Siemano, tutaj Rafsan z kanału Ravson Games. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grand Theft 4 w Complete Edition. Moi drodzy, zapraszam was do wspierania mojej pasji poprzez PayPal lub poprzez SMS. Zbieram na, mi na mikrofon HyperX Quadcast. Okej, okay, jesteśmy pod budynkiem Jimiego, pod willą. Yy, ktoś miał chyba do nas dzwonić, Czyż nie? Sprawdzę tutaj reja. Aha, nie odbiera, okej. Okay. No to dobra, no to lecimy z kolejną misją. Zemsta. Feds, I think. They always drive past it this time. Does that worry you? When you marry a dragon, you gotta expect a few knights are gonna turn up to try to <laughs> slay him. Jackasses, all of them, all of you. <laughs> nice talking. With Whatever. You. you have fun. Pick a swell guy to kill. Hopefully, someone with a young family who really miss him. Hey! Hey! Is Mr. Pegorino around? Uh, uh sure. I I'll get him. Boss, Anthony, will you shut up? In fact, will you fuck off? Go on, get out of here. Mm. Don't come back till you get a brain implant or something. I'm sorry. I I'm s nice to see you, Nico. You too. I got a couple of things I want to talk to you about. First up, can you kill this shithead? Sure. <laughs> Second, come in here. Ah, oh, fuck. So, listen. We got a bit of a problem with the Pavanos. Yes, I noticed that at are meeting with them. The way they look at us, we're bottom feeders. Always have been. We ain't a real family to them. Just a bunch of Guernsey Goombas. <sighs> when things are cool, we're getting fucked. I'm sorry to hear that. Uh, sure. Listen, some of that boys are in town today. Gonna collect that piece of an old and a bookie ring. Where it is, they're at the diner. An actor, find them and follow them to the meet. You disrupt it, and I'll let you keep the money. But make sure you hit the Pavanos real hard, Kabish Yeah, kabish <sighs> Thank you. No, dobra. Ci mam gości? Spoko. to idziemy? Mamy akurat. Przygotowany wóz? Tak więc jedziemy. Gdzie to miejsce jest? Gdzieś blisko. To jedziemy. Kurde, muszę ostatnio tutaj, wiecie, robić te miniaturki do filmów. Nigdy nie miałem na to czasu. I jeszcze wstawić te końcowe adnotacje do... Poprzednich filmów i do playlisty. Więc sporo mi to zajmie, niestety. O, no, jeśli będę miał czas, oczywiście. Bo ja nigdy nie mam czasu. No. Więc. Tak. Tak to wyszło. Tyle coś mnie znowu laguje. Ale to nic. Zdarza się.

to tr trzeba do nich strzelać. tura i myszka musi być, niestety. Bo tak sobie nie poradzę. No właśnie. No, skrypty. Skrypty muszą być. Jak go wypierdolił! Ja nie Jeszcze ty gości. Oj, już bym prawie nie wszedł. Dobra, chyba jeden gościu już zajebany w tym samochodzie. Czy tutaj muszą być skryptu? Okej. Okay. Kurwa mać. Jedź, jedź, jedź. Dobra, docieramy na miejsce. Okej. Okay. Wszystko tutaj jest wpój dużo samochodów, no to jazda, rakietnica i go. Mam nadzieję, że tutaj już będą rozjebani szybko. Ale nie do mnie strzelać, halo. Chodem muszę wziąć pistolecik. Dobra, tam ci strzelają do policjantów. A jeszcze jest tam koleś. Zgub policji, okej. Okay. Uciekamy przed policją. Akurat mamy blisko Spray, więc. Mamy problem z głowy, prawda? Prawda. A. Akurat nie musiałem tego robić. No, ale spoko. Przefarbujmy nasz pojazd. Ile zrobimy? Ok, łączymy się z Pegorino.

Dobra, jesteśmy u Raya Bograina i wykonajmy kolejną misję u niego. My tylko przyjazdem. Welcome. Welcome to the party. Oh, sit down. Sit down. Co? Sure. Can I get you anything? A drink? Oh, something stronger. Huh? I'm cool, bro. You know how to play the drums? We need a fucking drummer. I ain't your man, bro. Sorry. You Spanish have the rhythm. Give us a fucking beat, man. You don't drum, but you dance, don't you, Luis? You dance. I can dance, man, but not with you and him. That's a shame. You dance, Mr. B? Money doesn't dance. The money doesn't dance, my friend. Okay, but you need some work done. Wait, wait. Listen. Ooh. Ah, this is it. This is it. Ooh. Hey, can you ask the ape to stop playing for a second? You want I should stick $50,000 guitar up your ass? No, but I got some friends I can introduce you to if that's how you get your kicks. Oh, funny guy. All right. All right. Okay. You have heard about Liberty City rampage. The owner still will not accept my offers. I have been more than reasonable. You mean after you killed this special team of cops? It's weird. You want me to negotiate with him? No. The time for negotiations over. Do what needs to be done in his boardroom. Send a message. Hey, I ain't a hitman, bro. I mean, I'll fight anyone, do whatever, but I ain't a contract killer. The officers Ah, in the Me TV buildings. Getting in will not be easy. You'll have to find someone else, man. I mean, it's not my thing. I ain't qualified for that shit. I'm sorry. I wasn't discussing your career development, I was telling you what to do. Now, Fuck off and go! Fire, You must pick up Chopper. Go to the Hey, I'm sorry to break up your party, man. You look like you were having fun. Yeah. Mr. Ray wanted me to keep watch on you. Make sure you do what told Hey, I don't need no watching. Mr. Ray think you do. Shit! You think I won't be here? Whatever. Okay. So? So fucking what? So, what's up, bro? Fuck off. Chill, man. I'm just trying to converse with you. My job is hospitality. Your right? job is kill Marky Ashley for Ray Bulgarin. Dima, bro. I like to think I can talk to people. I try to put them at ease. Make them open up. Sure. They open up when you shoot in their head. You put people in the ground, my friend. You killer like me. That's what Bulgarian want you to do, so that's what you do. Hospitality is for weaklings. <coughs> <minus> <mirals> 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 Fuck you! <mirals> you are hard work. Don't even know what you are. Hey, I know who I am. Sure I do bad shit, but that ain't who I'm gonna be forever. Never <laughs> heard this before. Fuck off. You want me to shut up? Good. <gugh> Good. Great. Total fucking silence from here on in. tak się strasznie pchają na tej autostradzie, na tym moście. Aż jeden wyleciał w powietrze gdzieś. Kurwa mać. Już mi się dymie samochód, nie?

Tak się mniej więcej naprawia wóz, nie? Dobra, jesteśmy już na miejscu. Wsiądź do łaśmigłowca spoko. Dobra, zaczekaj na Timura. Mam nadzieję, że się nie zapierdolisz. Okej. Okay. Lecz możliwe najwyżej w kierunku star Junction, Junction. Here, I have headset for you. This is so we communicate when you in building. Just what I always wanted. A hotline to a fucking charmer. Can you tell me what the plan is? Ashville office is in neat TV building. You no going to get in from ground, so you come in from above. Out the chopper? Great. He's not so tough. I would do, but there is chance Ashville's people come for my family back in old place. And you ain't worried about my family? No. Tell me why we can't just land on the building. You think they would not notice chopper landing on building? You must go in silent. When you get in building, I will give instructions through headset. You kill Ashvili, send message and leave building. I pick you up on ground. Sounds real tough for you, tough guy. Dobra, lecimy. Jeszcze wyżej, okej. Może teraz...

Już jesteśmy blisko. Wszystko całkiem spokoju, nie? Idealny lot. No i pięknie. I think I see someone on roof Look into it. This shit now. We have him now. więc trzeba z nimi postrzylać tak? Tu jest wyjście, tak? Ok, was już nie ma. Ciebie też. O ty, kurwo. Aż mi tyle damage zadał, nie? Kurwa cała. praje kamizelka. Gdzie oni są jeszcze? Na górze? on jest Halo gdzie jest koleś Może tutaj gdzieś na... nie wiem Może na dole? Tam na dole Ciebie nie ma. No, chyba ciebie już nie ma, nie? No, ciebie już nie ma. No weź się mo. Dole koleś. Ktoś jeszcze? Na pewno ktoś będzie. To na pewno nie. Okej, okay, ktoś tutaj na pewno będzie.

Wyskocz przez okno. No, powiem Ci szczerze, że będzie trudno. Dobra, wypiedalam, wypiedalam, wypiedalam. Wyląduj na ciężarówce, spoko. Ciężarówka, no. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Zajbiście. To była ciężka misja, tak powiem. Miałem bardzo mało życia, więc. było strasznie trudno. Mr. Ray will be

Robiłem za dużo błędów. No właśnie, 4% życia miałem, nie? Senus słaba i czas słaby. No. Fajnie. Dobra, ja to tu sobie tutaj sprawdzę, ile minut tutaj nagrywam. O, 14 minut już. Ok, powoli trzeba kończyć. Tak więc, dzięki, uwagę. Słyszymy się w kolejnym odcinku z Gregiem Land 4 w Complete Edition. Na razie, cześć! Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!